Kilka dni temu zapadła decyzja o wprowadzeniu dopłat do sprzedanych zbóż. Jednak no, jak widać tutaj nie zadowoliła ona rolników.
No ta rekompensata, powiedzmy, nie zadawala, no i to jest nawet nie zrekompensowane nie 1/3 strat, jakie ponieśliśmy, ale tutaj nie chodzi o pieniądze, tylko chodzi o to, że te pieniądze prosiliśmy pana ministra, żeby były przekierowane w tą stronę, żeby zrobić dopłaty do eksportu. Bo to nic nie zmieniło, zboże jak zalegało w polskich magazynach, to zalega. Pieniądze w ciągu jednego dnia zostały przejęte przez punkty skupowe i przetwórcze, dlatego że od razu następnego dnia spadła cena i te pieniądze, które rolnicy może nawet się niektórzy cieszyli, to zostały już dzisiaj przejęte. Zboża, cena zbóż spadła od 50 do 100 zł i to już tych pieniędzy nie ma. To jest tylko gaszenie pożarów, a nie żadne rozwiązanie strukturalne, które by pozwalało zminimalizować dzisiaj ten proceder napływu tego zboża z Ukrainy.
Z Platformy mówił pan tutaj o spotkaniu z wojewodą. Co na tym spotkaniu padło?
No, na tym spotkaniu jak zwykle już ja myślę, że my chyba musimy się przyzwyczaić do tego, że wszyscy nasi decydenci mówią jedno, nic nie mogę, to wszystko jest wina Unii, nic nie można, a naprawdę można zrobić, tylko trzeba chcieć. To niechciejstwo jest tak olbrzymie i brak jakiejkolwiek, no ja myślę, że to już dzisiaj to jest zdrada stanu. Ta bezczynność strony rządowej, że my się z tym zbożem ugotujemy. A to, co mówiłem z tej sceny, że my dzisiaj powinniśmy mieć silną gospodarkę i w rolnictwie, i w każdej innej dziedzinie. Stoimy tutaj na pasie przygranicznym, gdzie za granicą jest wojna. Dzisiaj wojny nie wygrywa nikt mięsem armatnim. Dzisiaj wojnę wygrywają gospodarką. Rolnictwo jest jedną z części i dzisiaj taką priorytetową całej gospodarki i w tej obliczu tych zmian klimatycznych, zmian Geopolitycznych powinniśmy mieć bardzo silne rolnictwo. Lepiej mieć zawsze zapasy, ale zapasy takie w produkcji, a nie w magazynach, bo my mając olbrzymie zapasy w magazynach wytracamy prędkość, wytracamy produkcję, a stojąca fabryka chwały nie przynosi. Fabryka, która pracuje, a rolnictwo jest też taką fabryką.
Z rozwiązań systemowych przejdźmy na chwilę do bieżących. Wspominał pan tutaj o kontrolach ukraińskiego zboża. Zresztą minister Kowalczyk zapowiedział takie kontrole, mają one być wzmożone.
Te kontrole to jest tylko, można powiedzieć, fakt medialny, a nie rzeczywistość. Strona rządowa, pozwalając na tak olbrzymi import, nie zapewniła nawet tego czynnika ludzkiego i ilości kontrolerów. Tak jak tutaj pokazywaliśmy, jeśli weźmiemy dane sprzed 2 lat, a teraz to jest po 200, po 300 razy większa produkcja, eksport kukurydzy nawet 700 razy. Jak mogą ci te same osoby, czy niewiele większe środki pozwolić na to, żebyśmy to przebadali? Następną rzeczą, jak byliśmy w Ministerstwie Rolnictwa, 29 grudnia minister mówi, że rozpisał, i tu jest cytat, że minister rozpisał przetarg na dostarczanie urządzeń do kontroli. To ja pytam, gdzie my jesteśmy, jak wojna wybuchła prawie rok wcześniej, a my dopiero po roku zaczynamy kupować urządzenia do badania. To, co cały czas się powtarza, już nie wiem, który raz mówię, nie może być czegoś takiego, że Unia Europejska produkuje w jednych standardach, my w drugich, a później się wprowadza bez kontroli na rośliny, na GMO, na różne pozostałości pestycydów, które są w Unii Europejskiej niedozwolone. To po co ta gospodarka tych dwóch prędkości? Dzisiaj wygrywa masuwa, wygrywa rolnictwo przemysłowe. Ja nawet nie mam nic przeciwko temu, tylko po co było robić tym młodym ludziom wodę z mózgu, że to jest trwały element, że oni będą prowadzili gospodarstwa rodzinne, jak takie rolnictwo nie da rady z tym rolnictwem przemysłowym.
Wspomniał pan tutaj, że to właściwie dopiero początek protestów. Co powinno się stać, żeby je zakończyć?
Jedna rzecz, ukierunkowanie tego przepływu do portu. Dzisiaj ci przedsiębiorcy, którzy mają, no wiadomo, oni mają łatwiej rozrzucać się, zajmujący się handlem, dzisiaj idą na łatwiznę i tą niższą cenę zawojowały polskie młyny, polskie mieszalnie pasz. Jeśli by utrudnił ten proceder dostarczania przez takie, no można powiedzieć, zmasowane kontrole, czy może inaczej, kontrole szczegółowe, o wiele łatwiej by było importerom sprzedawać to na okręty w porcie, bo wtedy kontrola byłaby gdzieś tam już dopiero po drugiej stronie morza, czy w krajach arabskich, czy w krajach północnej Afryki. I to zboże tam miało być, tak nas zapewniano, tak zapewniał premier, tak zapewniał minister. Wczoraj, co ciekawe, myślę, że niewielu rolników wie, ja też sądziłem, że jest całkiem inaczej. I mu cały czas mówiłem, bo były doniesienia, że 20% idzie, 20% tego eksportu idzie tranzytem. Okazało się, że to jest tylko 2%. Tylko 2%, cytuję wojewodę, a 98% zalega nasz kraj.
No, minister wczoraj podczas konferencji pytany, czy spotka się z rolnikami, no stwierdził, że właściwie co dało się zrobić, zostało już zrobione, ponieważ Unia Europejska nie pozwoli na większą pomoc, a jeśli chodzi o zamknięcie granicy dla ukraińskiego zboża, no tutaj nie mamy mocy sprawczej.
Tak się wzorowano przez długi czas na Orbanie. Dzisiaj jakoś rząd od tego odszedł, ale Węgry potrafiły sobie z tym poradzić. Na Węgrzech to w jakiś sposób ucywilizowano. Mamy kontakty z rolnikami czy z centralą związkową z Bułgarii. Mamy kontakty ze związkowcami z Rumunii. I dzisiaj już w Bułgarii też zaczynają właśnie kontrolami jakoś to no, ucywilizować ten taki no dziki, trzeba powiedzieć, import. A w Polsce się nic nie da. Bo najlepiej jest zwalić, że to jest wina Unii, wina wszystkiego, tylko nie samego siebie. Zamiast się wziąć do roboty, zadbać o własne rolnictwo, no to się Fajnie żyje w mrzonce. My wiemy, o co chodzi. W podtekście to chodzi o to, żeby zbić inflację, żeby napłynęło jak najwięcej zboża, żeby produkty staniały. Tylko to się nie stało. Zboże staniało i inne produkty, bo to pociągnęło, zboże to pociągnęło, spadły o 30%, a w sklepach jak pójdzie konsument, on nie widzi zmiany cen. Te ceny są może kosmetyczne, poza zmianą jakości, bo na pewno na dobre to konsumentom nie wyszło.
Dziękuję.
Dziękuję.